Ona tego chce. Chce kogoś, kto pokocha spędzać z nią każdy swój dzień. Kogoś, kto okaże jej uczucia i nigdy jej nie zrani. Kogoś, komu naprawdę na niej zależy i nazywa ją swoim skarbem. Kogoś, kto zawsze stanie w jej obronie i zapewni jej bezpieczeństwo. Kogoś, kto potraktuje ją jako swój priorytet, a nie jako jedną z wielu opcji. Kogoś, kogo będzie stać na słowa: porozmawiajmy, bo nie chcę cię stracić. Kogoś, kto pomimo jej wad nadal będzie uważał ją za najpiękniejszą i najlepszą kobietę, jaką kiedykolwiek spotkał. Ale przede wszystkim chce kogoś, kto przywróci jej wiarę w miłość, kogoś, kto pokocha ją i rozkocha w takim stopniu, o jakim nigdy nie myślała, że jest to możliwe. Zaobserwuj mnie po więcej. Dziękuję. Autor.